Hallo zusammen, liebe Freunde, und moin aus Hamburg. Cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam, drodzy przyjaciele, pozdrawiam już z Hamburga. Heute ist Montag, der 30. Mai. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und los geht's, lecimy z naszymi wiadomościami prasowymi z Niemiec. Dzięki Wam ogromne za obecność na tym kanale. Die Bild-Zeitung zuerst, na początek gazeta Bild, słuchajcie. Verzögern, täuschen, schwurbeln. Sie, also die Politiker, machen uns zum peinlichsten NATO-Land. Jak gazeta Bild tutaj pisze, oni, czyli politycy, robią z nas teraz kraj w NATO, za który najbardziej trzeba się wstydzić. Oczywiście chodzi o dostawę broni i jeszcze wiadomość, która leży u podstaw tego, co napisała gazeta Bild. Słuchajcie, Verteidigungsministerin Lambrecht behauptete am vergangenen Sonntag, Deutschland könne wegen einer informellen NATO-Absprache keine Schutzpanzer an die Ukraine liefern. Und dies hat sich als Lüge herausgestellt. Słuchajcie, pani minister Lambrecht, minister obrony narodowej, w niedzielę powiedziała o tym, że no Niemcy nie do końca mogą tam wysyłać te wszystkie czołgi na Ukrainę, dlatego że jest jakaś umowa, tajna umowa krajów NATO, która tego zabrania. Okazało się, że żadnej umowy nie ma, więc do końca tak nie wiadomo, czemu te czołgi tam nie jadą i tak dalej. Also hier NATO-Staaten dementieren. Oczywiście gazety piszą o tym, gazeta Bild dalej też oczywiście pisze też o tym, że kraje NATO dementują to. Litauens Außenminister widerspricht SPD Ukraine Panzerverbot definitiv nie besprochen. Minister Spraw Zagranicznych Litwy też między innymi o tym mówi, że definitywnie takie rzeczy nigdy nie były omawiane. O, także, no nie wiadomo, czy się śmiać, czy się wstydzić, już sami zadecydujcie. Dann gibt es Interview mit Joachim Gauck. Jest tu jeszcze też wywiad w gazecie Bild z Joachimem Gauckiem, byłym prezydentem Niemiec. Kann man mit Waffen Frieden schaffen? Klare Antwort ja. Na pytanie, czy dzięki broni, dostawom broni można doprowadzić do pokoju, Gauck jasno odpowiada tak. No i tutaj przechodzimy płynnie do następnego tematu. Słuchajcie, najważniejszy w sumie temat. Ampel und Union einigen sich bei Sondervermögen für Bundeswehr 100 Milliarden Euro. Słuchajcie, mamy tutaj postanowione, tutaj Unia, CDU, CSU i koalicja rządząca zgodziły się na to, aby rzeczywiście te 100 miliardów euro, które były obiecywane przez Scholza, popłynęły w całości dla Bundeswehry. Trochę taki psztyczek w nos dla Partii Zielonych, która chciała z tego jeszcze różne inne rzeczy też opłacać. Tutaj zapraszam Was na materiał Tagesschau.
Einigung auf Bundeswehr-Sondervermögen. Vertreter der Ampelkoalition und Union haben sich im Finanzministerium auf das 100 Milliarden Euro schwere Paket geeinigt. Es soll vollständig der Bundeswehr zugutekommen. Andere Vorhaben wie die Verbesserung der Cyberabwehr sollen aus dem regulären Haushalt finanziert werden.
Weitere Nachrichten. Erdogan bleibt beim NATO Nein für Schweden und Finnland. W dalszym ciągu Turcja, Erdogan przeciwna jest przystąpieniu Szwecji i Finlandii do paktu NATO. Und dann weiter von wegen Tankrabatt schreibt die Bild-Zeitung, Benzin könnte am Mittwoch sogar teurer werden. Experten befürchten Warteschlangen, Spritmangel, Chaos an den Zapfsäulen. No i Gazeta Bild jeszcze pisze o rabacie na tankowanie, który ma wejść w życie już w środę. Eksperci oczekują kolejek, braku paliwa na stacjach benzynowych, chaosu, także ja już zatankowałem w Polsce. Gut. Dann, wir beobachten jeden Schritt der Ölkonzerne genau. Kartellamtschef warnt vor Tankabzocke. Dalej Gazeta Spiegel pisze o tym, że no tutaj Urząd do Spraw Karteli bardzo obserwuje teraz rynek paliw w Niemczech i ostrzega wszystkie stacje benzynowe, wszystkich hurtowników paliwa przed oszustwami związanymi z tym rabatem na tankowanie. Und Moskau rechnet mit fast 14 Milliarden Euro Mehreinnahmen, also durch gestiegene Gas- und Ölpreise selbstverständlich. A w Moskwie tymczasem tu mogą sobie już podliczyć, około 14 milionów euro zarobili więcej na tych rosnących cenach ropy naftowej i gazu. Gut, dann schwaches Signal an Russland. Ungarn blockiert europäisches Ölembargo. W dalszym ciągu Węgry blokują to embargo Unii Europejskiej na ropę naftową. Dzisiaj się odbędzie też spotkanie, szczyt, tam znowu już będą prowadzone rozmowy, ale atmosfera przed tymi rozmowami jest taka sobie. Tutaj też króciutki materiał Tagesschau.
Noch kein Durchbruch im Ringen um Ölembargo gegen Russland. Vor dem heutigen EU-Sondergipfel ist weiter offen, ob sich die Staats- und Regierungschefs auf das sechste Sanktionspaket gegen Russland einigen können. Bislang blockiert Ungarn einen Kompromiss.
9-Euro-Ticket und Verkehrsunternehmen erwarten Preisschub ab September. Już niedługo będzie ten bilet za 9 euro, słuchajcie, ale już od września firmy transportowe, wiesz, firmy, które zajmują się przewozem ludzi właśnie, nie, w takiej ÖVPN, oczekują tego, że ceny za te usługi będą rosnąć, także kupmy sobie te bilety, pojeździmy, bo od września może nas na to nie stać być i tak dalej. Lebensmittel können in diesem Jahr um weitere 10% teurer werden. No i też jedzenie będzie rosło nawet o 10%, kolejne 10% w tym roku, czy do końca tego roku. I tutaj wychodzi takie wyliczenie, durchschnittlich bedeutet das 250 Euro mehr Kosten für Lebensmittel im Jahr, czyli tak przeciętnie będziemy wydawać 250 euro rocznie więcej na jedzenie niż to było w roku poprzednim. Minister Heil will Klimageld für Menschen mit weniger als 4000 Euro Einkommen. Tutaj minister pracy, pan Heil, miał taki pomysł, aby przeznaczyć dla wszystkich, którzy zarabiają poniżej 4000 euro pieniądze specjalne, tak zwany Klimageld. No i co się stało? Nic się nie stało i nic się nie stanie. Ampel torpediert Heils Klimageldplan. Koalicja rządząca storpedowała Po prostu ten pomysł, także żadnych pomocy raczej nie mamy się co spodziewać. Koalicja rządząca powiedziała, że są też inne grupy, które też potrzebują pieniędzy. Gut, dann. Siemens ergattert XXL Auftrag für Eisenbahnausbau in Ägypten, schreibt der Spiegel. Spiegel pisze tutaj o zleceniu rozmiarów XXL dla firmy Siemens w Egipcie. A Gazeta Bild tutaj uzupełnia: der Traditionskonzern Siemens hatte den größten Auftrag in seiner 175-jähriger Geschichte gewonnen. Czyli to jest największe zlecenie dla firmy Siemens w 175-letniej historii. Siemens ma budować szybką kolej w Egipcie. Egipcjanie, przyjedźcie do Niemiec i zobaczcie, jak to wszystko w Niemczech nie działa. Może jeszcze jest czas, żeby się z tego wycofać. Jestem ciekawy tego projektu. To może być tak zwane Dauerbaustelle, jak to jest z niemiecką koleją, czyli że po prostu jak zaczną już robić, to będą do końca w ogóle chyba świata tą sieć tam serwisować. Gut, dann Business Insider und Kartenchaos in Supermärkten und Drogerien. Pewnie zauważyliście, pisze o tym Business Insider, chaos, jeżeli chodzi o płatności kartami w niektórych supermarketach i drogeriach. No, jakieś tam terminale, coś, jakiegoś update'u nie dostały i dlatego te płatności nie były możliwe. Und dann haben wir weitere Nachrichten. Keine Lösung für Getreidekrise in Sicht, czyli nie ma na razie rozwiązania na kryzys związany ze zbożami na Ukrainie. Anbauflächen in der Ukraine um mehr als 5% geschrumpft, czyli mamy o 5% mniej powierzchni użytkowych, tak, powierzchni rolnych, sorry, na Ukrainie. No oczywiście wiadomo dlaczego mniej. Und dann Lufthansa sieht Durchsetzung der Maskenpflicht als Sicherheitsrisiko. Lufthansa staje trochę okoniem i nie chce tego tutaj wprowadzać tego obowiązku noszenia maseczek w samolotach. No bo mówi o tym, że po prostu pasażerowie, którzy latają po całym świecie, to tych maseczek nie noszą, tylko w Niemczech muszą nosić i nie chcą, żeby dochodziło do jakiejś eskalacji pomiędzy załogami samolotów a właśnie pasażerami. Gut, kurz in Richtung Polen gucken wir noch selbstverständlich. Jeszcze musimy spojrzeć troszeczkę w kierunku Polski. Polen liefert moderne Haubitzen. NTV pisze o tym, że Polska dostarcza tam kolejną broń, 200, nie, ileś, nie wiem ile, czy 200, 200 było czołgów, ale haubice też mają być przekazane z Polski. Auch Tschechien stellt weitere Lieferungen in Aussicht. Także Czechy są skłonne do przekazania dalszej broni. Dann Welt. PiS konnte Brüssel 6 Jahre lang vorführen und tut das auch jetzt. Gazeta Bild pisze o tym, że PiS przez 6 lat wodził Brukselę za nos i robi to jeszcze i teraz. Chodzi oczywiście o to, o izbę, która miała być tam, wiecie, rozmontowana w Polsce i tutaj Welt pisze o tym, że PiS tak do końca nie chce nic zmieniać, chce to tylko inaczej nazwać, inaczej skonstruować i że trzeba by się było temu przyjrzeć, ale Unia Europejska nie chce się przyjrzeć i tak dalej, i tak dalej, ale już temat na pewno znacie. Und Orlen benennt Tankstellen in Ungarn und in der Slowakei um. I mamy jeszcze tutaj informację o tym, że firma Orlen przejęła stacje benzynowe i przemianowała na właśnie markę Orlen na Węgrzech i na Słowacji. Czyli to by było na tyle na dzień dzisiejszy. Das war's für heute. Ich wünsche euch einen angenehmen Montag und guten Start in die neue Woche. Beste Grüße von mir. Tschüss.